Rozpoczynamy konferencję prasową. Gościmy dziś trenerów, trenera Dariusza Balcerzaka, także trenera Wojciecha Figurskiego. Ja przypomnę, że głównym sponsorem strategicznym Jezioraka Iława jest firma Energa. Jako pierwszego bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania trenera Tęczy Biskupiec.
Witam serdecznie. Gratuluję trenerowi gospodarzy dobrego występu. Z mojej strony mogę powiedzieć jedynie, że byliśmy zespołem dużo słabszym dzisiaj. Popełnialiśmy zbyt dużo indywidualnych błędów, przez co straciliśmy bramki. Dziękuję bardzo.
A teraz o podsumowanie poproszę trenera Wojciecha Figurskiego.
Dziękuję trenerowi za, za gratulacje. No, uważam, że wynik całkowicie oddaje to, co się dzisiaj działo na boisku. Bardzo mocno nam zależało na tym, żeby... No, mieliśmy świadomość, że gramy dzisiaj, jesteśmy w roli faworyta i, i bardzo mocno nam zależało na tym, żeby, żeby szybko otworzyć ten, ten mecz zdobyciem, zdobyciem gola, co nam się udało już w drugiej minucie i, i na pewno tej pewności złapaliśmy już no, od razu, od razu więcej. Cały czas, cały czas chcieliśmy, chcieliśmy zdobywać kolejne bramki, mieliśmy dużo sytuacji i myślę, że już do przerwy nawet mogliśmy, a, a powinniśmy nawet prowadzić, prowadzić wyżej. Bardzo, bardzo fajnie, że, że już przy, przy korzystnym wyniku gdzieś było już trzy cztery zero, że nie, nie graliśmy indywidualnie, a, a dalej szukaliśmy lepiej ustawionych partnerów, także, także cieszy, cieszy mnie postawa zespołu w dniu dzisiejszym. Bardzo też nam zależało na tym, żeby, żeby zagrać po raz pierwszy od dawien dawna na zero z tyłu, co się, co się w pełni udało tak naprawdę. Tak naprawdę goście nie stworzyli poza jedną akcją takiej, takiej groźniejszej, groźniejszej sytuacji, także też to jest plus, że gdzieś, no jak mówiłem, gdzieś na początku mieliśmy problemy z tą grą defensywną, natomiast no w ostatnim czasie wygląda to nieco lepiej, także, także cieszymy się ze zwycięstwa, natomiast no, no, mamy świadomość, że, że za tydzień czeka na nas bardzo ciężki mecz z, z Zatoką Braniewo, która, która do tej pory wygrała komplet, komplet spotkań. Dzisiaj też z tego, co już się dowiedziałem, dosyć wysoko, dosyć wysoko i pewnie wygrali, także, także zrobimy wszystko, żeby do tego meczu się jak najlepiej przygotować i, i żeby, żeby przerwać pasę drużyny z Braniewa. Dziękuję.
Jeśli pytań nie ma, to serdecznie dziękujemy. No i życzymy tam powodzenia Tęczy, a my wiadomo, z liderem się spotkamy, także będzie to taki mecz
Dziękuję.
Będzie ciekawie.
szczytowy.
Tak.
Dobra.